Torami do wspaniałych miejsc.
Gabryś to dumny parowóz. Jest najszybszą lokomotywą na wyspie Sodor i uwielbia pędzić niczym wiatr. Znowu pobiłeś rekord, powiedział maszynista. Jestem najszybszy, chwalił się Gabryś. Nie wszystkim lokomotywom to się podobało. Prędkość to nie wszystko, powiedział Kuba. Trzeba być także niezawodnym i użytecznym, dodał Tomek. Wy, wolne lokomotywy, nigdy tego nie zrozumiecie, prychnął Gabryś. Wtedy przybył gruby zawiadowca. Tomku, chcę, żebyś zawiózł na lotnisko silnik odrzutowy, powiedział. A co to jest silnik odrzutowy? Zapytał Piotruś. Silnik odrzutowy przemieszcza się, wyrzucając tyłem gorące powietrze. To tak jak przebity balon, powiedział Tomek, tylko że szybciej. Tomek lubi specjalne przesyłki grubego zawiadowcy. Wożąc je, czuje się wyjątkowy, jednak głęboko w duchu chciałby pojechać tak szybko jak Gabryś, chociaż raz. Tomek był bardzo podekscytowany. Silnik odrzucowy był błyszczący i nowoczesny, a Tomek nigdy niczego podobnego nie widział. Nie mógł się doczekać, by ruszyć w drogę. Lecz Karolkowi nigdzie się nie śpieszyło. Pośpiesz się, sapał Tomek, to specjalna przesyłka. Karolek nie lubi, gdy ktoś mu mówi, co ma robić. Tak się zdenerwował, że stał się nieostrożny. Zawadził hakiem o pstryczek, a pstryczek uruchomił silnik. Ryk stawał się coraz głośniejszy. O, powiedział Karolek. Zanim zdążył coś dodać, silnik wystrzelił Tomka wzdłuż torów. Ojej, zawołał Tomek. Maszynista uruchomił hamulce, lecz Tomek nie mógł się zatrzymać. Ojej! Zawiadowca stacji kazał zwolnić wszystkie tory. Przełączono sygnalizatory i przestawiono zwrotnicę. Tomek nigdy nie był tak podekscytowany. Śmignął obok Kuby, przemknął obok Henia i popędził przed siebie, mijając zdziwionego Piotrusia.
Nieważne. Nigdy nikt nie widział, żeby Tomek jechał z taką prędkością. Gabryś nie miał pojęcia, że Tomek jedzie wzdłuż głównej linii. Jestem najszybszy, powiedział z dumą. Witaj, Gabrysiu, żegnaj, Gabrysiu, zawołał Tomek. Gabryś nie wierzył własnym oczom. W końcu silnikowi skończyło się paliwo, a Tomek odzyskał kontrolę nad sobą. Zmęczony wtoczył się na stację. Przepraszam, że cię wyprzedziłem, powiedział do Gabrysia. Wyprzedziłeś mnie? Nie zauważyłem. Nie zauważyłeś najszybszej lokomotywy na wyspie? Zdziwił się Henio. Jestem najszybszy, cieszył się Tomek. Piotrusiowi zrobiło się żal Gabrysia. Gabryś nie musi jeździć tak szybko jak odrzutowiec, powiedział. Chociaż od gorącego powietrza aż przewraca mu się w głowie. Gabryś prychnął i odjechał.